Jan Kochanowski. Do swych rymów. Czyta Wiktoria Gorodeckaja. Rymy głupie, rymy nieobaczne, w których jako we zwierciedle znaczne me szaleństwo, idźcie w ogień wszytki, a zatłumcie mój postępek brzydki, za który się długo wstydać muszę. Serdecznego żalu tu nie ruszę, bo ten w twardym diamencie ryto, aby wiecznie trwał. Czego mnie lito? O przyczynę przebóg nie pytajcie, ani mi tej rany odnawiajcie. Niewdzięczność mię ludzka potępiła, bodaj się źle w rychle zapłaciła.